Cześć! Nie chce mi się wierzyć, że dokładnie o tej porze, za tydzień, będę gdzieś w Beskidzie Niskim, starając się dotrwać do Komańczy w tym całym ultra szaleństwie. Zanim jednak do tego dojdzie, jest jeszcze przede mną cały tydzień taperingu. Tapering, czyli okres, kiedy luzujemy objętość i intensywność naszych treningów po to, żeby przede wszystkim odpoczęła nasza głowa, czyli żeby nam się chciało dać z siebie 100% na takim biegu, żebyśmy podeszli do tego rozsądnie, żebyśmy byli zmotywowani, ale też, żeby nasz mózg odpoczął od odbierania nieustannie tych bodźców, które idą jakby w parze z treningiem.
N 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 N.
Czyli tak, żeby nasz mózg był w 100% przygotowany na to, co przyniesie nasza ultra przygoda. Po drugie, tapering jest po to, żebyśmy odpoczęli fizycznie, żeby nasze mikrouszkodzenia w mięśniach, we włóknach mięśniowych miały szansę na to, żeby się po prostu zaleczyć, czyli żeby się mogły odbudować nasze mięśnie i żebyśmy nie czuli ciężkich nóg, żebyśmy nie byli oboleli, żeby nie być przetrenowanym w momencie startu. Celem taperingu jest przede wszystkim sprawienie, żebyśmy w momencie zawodów zwiększyli swoją szansę na to, żeby być w szczytowej formie, czyli żeby dać z siebie 100%, żeby nam się chciało, a nasze ciało po prostu temu współgrało. Przejdziemy dalej. Chcę tylko podkreślić jedną podstawową zasadę taperingu. Nie eksperymentujmy. Czyli nie bawimy się w nowe jednostki treningowe, nie bawimy się w nowe aktywności. Jeśli mamy ochotę wybrać się na konie, na szermierkę, spróbować tenisa, odłóżmy to po zawodach, żebyśmy się nie przemielili fizycznie i żebyśmy się nie przemielili psychicznie. Po drugie, nie eksperymentujmy z żarciem.
Yeah. Can you do the same?
To, co mieliśmy już do wytrenowania, do wypróbowania, jest za nami. Teraz szlifujmy, odpoczywajmy, nic nowego nie wymyślajmy. Ile trwa?
To zależy. Dla niektórych jest to tydzień, dla niektórych 2 tygodnie, 3 tygodnie. Dla mnie są to 3 tygodnie. Zaczęłam już w zeszłym tygodniu, kiedy znacznie obniżyłam objętość treningową z 90-100 km na 75. W tym tygodniu to będzie 65, a w przyszłym tygodniu przed samą Łemkowyną to są zaledwie 2 biegi po około 40-60 minut. Zeszły tydzień był naprawdę mega udany, bo udało mi się w weekend wyskoczyć na wycieczkę w Beskid Niski, co było dla mnie bardzo ważne, bo mogłam zobaczyć, jak przedstawiają się te szlaki, czy jest dużo błota, jak tam w ogóle się czuję psychicznie. I fajna była ta wycieczka, bo poleciałam z Lackowej, z Wysowej, Lackową, Kozie Żebro, Rotundę, tak więc te ścianki ogarnęłam, a Lackowa to był trochę taki bonus. No, nie mogę się doczekać. Na ten moment jest bardzo fajnie, nie ma dużo błota i mam nadzieję, że to się utrzyma. W tym tygodniu również ta objętość spada, intensywność również. Nie mam już żadnych takich podbiegów intensywnych. Zdarzają się przebieżki, zdarzają się też takie elementy biegu na umiarkowanym zmęczeniu. Plus wjechała bardzo fajna wycieczka biegowa w Tatry. Wybraliśmy się na wschód słońca, na Kasprowy Wierch i mentalnie to w ogóle niesamowite przeżycie. Plus naprawdę fajny trening, luźny, bardzo fajnie. Jakby psychicznie się o wiele lepiej potem poczułam i też miałam takie poczucie, że to jest zupełnie inna specyfika w ogóle terenu, Tatry czy Beskid Niski, ale dało mi to takie, przewietrzyłam się, przewietrzyłam trochę swoją duszę. O. Jutro mnie czeka wycieczka biegowa 2-2,5 godzinna, tutaj w Beskidzie Sądeckim, na totalnym luzie. Trzeci tydzień to są 2 biegi, 40-60 minut, w zależności od samopoczucia, od tego też jak moje ciało będzie współpracować, więc zobaczymy. W kontekście treningu uzupełniającego to mniej biegam, ale też nie staram się uzupełniać tego treningiem uzupełniającym, czyli wciskać tam, gdzie miałam bieganie, nie wiem, siłownię, rower, basen czy cokolwiek. Trenuję 2 do 3 razy w tygodniu na siłowni. W zeszłym tygodniu były to 2 dni, w tym tygodniu też to były 2 dni, a w przyszłym tygodniu chcę zrezygnować z siłowni i po prostu robić sobie około 15-20 minut ćwiczeń takich utrzymaniowych. Pitu pitu, a coraz bardziej wieje. Widziałam, że ma dzisiaj wiać do około 25 km na godzinę, tak więc żeby jeszcze coś uczknąć z tej pogody, spadam na rower i widzimy się w trasie.
Cześć! Zanim zajmiemy się jakąkolwiek inną formą regeneracji, trzeba zadbać o sen. O higienę snu, czyli o to, żeby była pewna powtarzalność pory, żebyśmy nie mieli problemu z zasypianiem, czyli tak naprawdę nasze poranki zaczynają się już wieczorem, kiedy przygotowujemy sobie cały taki rytuał, pozwalając nam się wyciszać. Dla mnie poranki są o tyle istotne, że odcinam się całkowicie od mediów społecznościowych. Nie sprawdzam telefonu, nie patrzę, co się dzieje w świecie, poświęcam ten czas sobie. No i staram się spać około 7-9 godzin codziennie. Nie mam żadnych atrakcji zaplanowanych na rano, nie mam żadnych calli z pracy z samego rana, tak żeby móc przynajmniej do tej 9 ogarnąć się ze swoim porządkiem. Ja wstaję zazwyczaj tak między 6:30 a 8 i wtedy się czuję najlepiej.
No nie mówcie, że nie jest pięknie jesiennie. Jestem na zielonym szlaku spod gondoli na Jaworzynę Krynicką. Lecę na Jaworzynę Czubakowską, Wierchomlę i potem robię taką pętelkę pod stację gondoli, gdzie zaparkowałam auto, więc około 2,5 godziny. Zobaczymy. Dzisiaj pełen luzik. Witajcie w poniedziałek. Pozostaje coraz mniej czasu do Łemkowyny. Jestem po śniadaniu. Zjadłam sobie standardowo owsianeczkę. Około 50-60 gram płatków owsianych zalanych na noc z nasionami chia. Rano dodaję do tego odżywkę białkową, trochę napoju, czy to sojowego, owsianego, ryżowego, w zależności co jest. Banan, daktylem, no i oczywiście masło orzechowe, bez którego nie mogę żyć. No i kawa. I to jest moje śniadanie. Wspomnę tylko, że nie eksperymentuję totalnie z żarciem przez ten tydzień. Jem mocno intuicyjnie, nie liczę kalorii już od wielu, wielu lat. Po pierwsze mi się nie chce, po drugie uważam, że to jest beznadziejne, żeby się tym tak stresować i zwłaszcza jak nie mam żadnych jakichś celów sylwetkowych. Po prostu jem na samopoczucie i u mnie się to sprawdza. Na lunch wjedzie prawdopodobnie jakaś kanaperka z jajkami, warzywkami, więc trochę białka, tłuszczu, no bo też będę miała masło roślinne, no i generalnie sporo warzyw, które bardzo lubię. Na przekąskę jakiś batonik, serek, jabłuszko, bananek, no w zależności co jest pod ręką i na co mam ochotę. A co sądzę na temat carb loadingu? Ja osobiście tego nie popieram dla siebie, ponieważ jak zrobię ogromny przeskok w spożywaniu węglowodanów, to natychmiast zaczynam puchnąć. Zbiera mi się woda w organizmie, czuję się źle, czuję się ociążała i zamiast mieć energię, glikogen w mięśniach na zawodach, to czuję się jak flak. Więc generalnie zwiększam ilość węglowodanów, ale nie tak drastycznie. Czyli zamiast 50 gram Płatków owsianych mogę zjeść 60, 70, w zależności jak się czuję, ale na pewno nie ze 100, bo ja tego po prostu nie przejem. Więc nie robię tego na siłę, nic w siebie nie wciskam, staram się słuchać organizmu i tyle. A na kolację dzisiaj będzie danie specjalne, bo robię domową pizzę, nic skomplikowanego, a daje masę frajdy i satysfakcji. No jest przede wszystkim smaczna. Nie chcę się jechać na zakupy, a mam tak średnio dużo rzeczy w lodówce, więc prawdopodobnie będzie to margarita z tofu <laughs> i ze szpinakiem. A na deserek będzie po prostu to jogurcik albo coś innego, co wymyślę. Jeszcze dodać na temat wody, że zwłaszcza przed zawodami staram się pić około 2,5-3 litrów wody. Nie kombinuję z elektrolitami, nie kombinuję z żadnymi jakimiś szczególnymi napojami, po prostu zwykła woda, często z cytryną. No i cóż, na zdrowie! Ostatni tydzień taperingu to jest też bardzo dobry moment, żeby zadbać o swoją fizyczność. Zacznijmy od stóp. Tydzień przed Łemko co wieczór mocno kremuję swoje stopy takim tłustym kremem typu Nivea, żeby ten naskórek się zmiękczył. Obcinam też paznokcie i to tak do maksimum, bo wierzcie mi, że nieobcięte paznokcie to jest tragedia od razu, zwłaszcza na Łemko, gdzie będzie zimno, mokro, błotniście i cholera jeszcze wie co. Trzeba się przygotować i jeżeli mam już jakiś zrogowaciały naskórek, to pozbywam się go ścierając tydzień wcześniej, nie 2 dni, dzień wcześniej, bo to jest pierwszy krok do odcisków, do podrażnień, będzie się lała krew. Dajmy tym stopom odpocząć tak, żeby udało się w pełnym zdrowiu tą Łemkowynę przebiec. Tapering to czas, kiedy dbamy o nasze rozluźnienie mentalne i fizyczne. Jeżeli morsujemy regularnie, to jest to dobry czas, żeby zafundować sobie taką sesję morsowania na rozluźnienie, też w formie medytacji. Jeżeli nie, to może jakiś masaż. Wszystko to, co nas rozluźni, co sprawi, że nasze mięśnie będą gotowe do wysiłku, który je czeka.
Jak samopoczucie przed Łemko?
Dobra kawa. <laughs> No spoko, w sumie niewiele już zostało do roboty.
Tylko myśleć pozytywnie i wydaje mi się, że to jest coś, o czym często zapominamy przed takimi biegami, bo tak się wszystkim stresujemy tym wyposażeniem obowiązkowym, naszą kondycją, warunkami pogodowymi, na które totalnie nie mamy wpływu, że odbiera nam to, mam wrażenie, frajdę tego okresu, bo to jest bardzo w sumie przyjemny czas. Można sobie spokojnie pojechać na rowerze, luźno, prawda?
Luźno, tak, no.
<laughs> Luźno. I generalnie wydaje mi się, że cała robota, jaka była do zrobienia, to już jest zrobiona. I wystarczy zaakceptować fakt tego, że na przykład będzie padało, będzie wiało, będzie zimno i zastanowić się, jak możemy się na to my przygotować, nie? Czyli na co mamy wpływ. Tak mi się wydaje. No dobra.